Maciuś. Oglądałem ostatnio jego, oglądałem jego ostatnie zdjęcia, jak był zawodnikiem, to się w zasadzie nie zmienił. Tylko teraz jest w garniturze. Nasz Marcinek tutaj się szykuje.
Trzy, dwa, jeden.
Witamy bardzo serdecznie na tym galowym wieczorze podsumowującym sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty. Mistrzowski sezon Orlen Oil Motoru Lublin. Dobry wieczór Państwu!
Jeśli ktoś z Państwa jeszcze tego nie wie, to Motor Lublin sięgnął po trzeci tytuł drużynowego mistrza Polski z rzędu.
Triple Champ!
A to oznacza, że ten fantastyczny puchar już na zawsze pozostanie w gablocie klubu. To co? Przeżyjmy te emocje jeszcze raz.
Zobaczmy, sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Podobno tytułu się nie broni, ale zdobywa na nowo. Tak samo jest ze składem. Zwycięskiego się nie zmienia.
Uwaga, taśma idzie w górę, Jaworski dobrze skacze, wypchnął Zengotę.
Bańbor, to wszystko wchodzi, dołącza do niego Zmarzlik, Motor na dwóch pierwszych miejscach.
Oto Motor rozpoczyna potężnego uderzenia. To jest knockout, proszę Państwa. To jest cios, po którym Apator się już nie podniesie. Motor Lublin robi swoją robotę. W biegu jeszcze
Motor deplasuje, Motor pewnie prowadzi pięć do jednego.
Lindgren i Zmarzlik prowadzą.
Motor Lublin do finału. Co za gwoździe poszły w wielkim finale! Szaleństwo trzy zet pięć, pięć do jednego po raz trzeci z rzędu.
Ludzie, te emocje ciągle żyją.
Ja miałam dreszcze.
Ciągle żyją. Wielkie brawa. To jest nieprawdopodobne, słuchajcie. Oglądam to i cały czas mam ciary. Po prostu dwa tysiące dwadzieścia cztery, trzeci raz z rzędu. Co to się działo? Kurczę. Ja powiem ci, powiem ci, powiem ci, miałem takiego stracha przed e, rewanżem w półfinale z Toruniem, że na mecz e, w Lublinie e, rewanżowy, to, że tak zażartuję, przyszedłem już po grubej próbie toru, bo naprawdę e, ciężko mi było znieść te nerwy po prostu, ale, ale obejrzałem.
Było fantastycznie. Ja ci, a ja ci powiem, że ja z nieoficjalnych źródeł wiem, że ktoś jeszcze miał wielkiego stracha i to już wracając z Torunia.
Fajnie, fajnie, fajnie. Aha.
I tym kim był, wiesz kto?
Nie.
Prezes, proszę Państwa, to jest ten moment, kiedy wielkimi brawami powitamy teraz na scenie prezesów, pana prezesa Jakuba Kępę i wiceprezesa Piotra Więckowskiego. Zapraszamy do nas.
Dobry wieczór, panie prezesie. Witamy bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
Dzień dobry. Dobry wieczór. Witam serdecznie.
Dobry wieczór.
Prosimy o dwa słowa, trzy słowa, pięć, dziesięć.
Dobry wieczór Państwu. Ja zawsze mam problem, stres przed rozpoczęciem takiej imprezy, ale w zeszłym tygodniu, przemierzając trasy górskie rowerem z trenerem Maciejem Kuciapą, mieliśmy naprawdę dużo czasu, żeby poanalizować, powspominać i powiem szczerze, po tym wyjeździe tak naprawdę dotarło do mnie, jak niebywałej rzeczy dokonaliśmy. Dlatego chciałbym rozpocząć te podziękowania od tych głównych aktorów, tych, tychże sukcesów, bo tak naprawdę oni zasługują na największe brawa. Chłopaki, chciałbym zwrócić się do was jako do ludzi, którzy tak naprawdę budują tę atmosferę i klimat w zespole. To są tak naprawdę najważniejsi aktorzy, natomiast zawsze każdy sukces ma też ludzi drugiego planu. Dlatego z tego miejsca chciałem podziękować wszystkim współpracownikom, począwszy od osób funkcyjnych, toromistrzów, osób pracujących w biurze, marketing, mechanicy, trenerzy, pozostali członkowie zarządu. Bez was nie byłoby tego wszystkiego. Dziękuję za wasze zaangażowanie. Nie byłoby tego sukcesu bez sponsorów, władz miasta i województwa, a także najlepszych kibiców. I na koniec, życząc Państwu wspaniałej zabawy, zapewniam, że dalej będziemy walczyć, zwyciężać. To nam się jeszcze nie znudziło i zapewniam, że zrobimy wszystko, żeby w przyszłym roku spotkać się z, z tej samej okazji. Dziękuję bardzo.
Prezes Jakub Kępa, wielkie brawa.
Trzymamy za słowo i bardzo prosimy, panie wiceprezesie.
Tak?
Dobry wieczór. Trzeci rok z rzędu nasza drużyna wywalczyła złoty medal Mistrzostw Polski na żużlu i, i już po raz kolejny kreujemy nową historię. Nadrabiamy stracony czas, gdyż nasz ośrodek lubelski funkcjonuje od czterdziestego siódmego roku, ale takich sukcesów jak w tej chwili możemy obserwować nie mieliśmy do tej pory. Budujemy dumę wszystkich mieszkańców naszego miasta i regionu i myślę, że ta chwila jeszcze troszeczkę potrwa. Dziękuję wszystkim Państwu za zaangażowanie w nasz klub i to, że nas cały czas wspieracie. Dziękuję i życzę miłej zabawy.
Piotr Więckowski, wiceprezes zarządu. Bardzo panu dziękujemy. Z naszych gości.
Ktoś idzie ważny, biją brawo.
Spokojnie. Człowieku, jaka impreza.
Kła, kłaniaj się pewnie policja. Mm, dobrze.
Dobrze, to. I pamiętaj, słuchaj, jakby się ktoś pytał, jakby się ktoś pytał, skąd się tu wzięliśmy, co tu robimy, to pamiętaj.
Pamiętam, co mam robić? Co?
Ty jesteś od Przyjemskiego.
Od kogo?
Od Przyjemskiego.
Jakiego Przyjemskiego?
Mechanika Przyjemskiego. Jesteś do niego zajebiście podobny. No nikt się nie zorientuje, zobaczysz.
Na, na pewno? A jak mnie za, a, ja, a, jak, a jak spotkam Przyjemskiego?
Na bank.
Panie Przyjemski, jest pan tutaj?
Cześć.
Halo?
Będziecie to jeszcze jedli?
Tutaj jest. Jest pan Przyjemski.
No dobrze.
<laughs> Witam serdecznie, witam serdecznie.
Ty!
Czy, czy ja mogę sobie z panem zdjęcie zrobić? Naprawdę, tak elegancko. To, ja chciałem, naprawdę. Ja...
Miałeś go nie spotkać, człowieku, no!
Cicho, robię sobie alibi w domu, a nie tam tu będziesz. O, mogę? Tak? <laughs> Kurde. Dobra, zróbmy tak, że jesteśmy z tyłu.
Człowieku, ty sok pijesz?
Okej.
Przepraszam panowie.
I żarcia od razu trochę więcej, nie?
Halo, halo.
Czuć świeżą farbę.
Co tam?
Nie, nie wiem, czy panowie zauważyliśmy, zauważyliście, ale my tu mamy dzisiaj galę, prawda?
Dobrze, bardzo ładnie.
To jest uroczyste.
No to w porządku, to sobie prowadźcie, my też przecież na galę, to luź.
My też my.
Panowie, to jest impreza żużlowa, naprawdę zjeżdżajcie już.
Prowadzisz?
Tak, tak.
To prowadź, no.
Prowadzę. Proszę państwa, e, takie rzeczy będą się działy podczas tej gali. Teraz przyszedł czas, e, żebyście zobaczyli i oklaskiwali na scenie tych, e, którzy za tymi żużlowcami cały czas praktycznie stoją i dbają o to, żeby ci nasi rycerze mieli po prostu na czym jechać e, w kolejnych zawodach.
To są, proszę państwa, dokładnie takie same medale, jakie zawisły na szyjach żużlowców, tych, którzy walczyli na torze. Odnaleźli właściwe klucze do tego wielkiego sukcesu.
Przede wszystkim chciałbym podziękować zarządowi ORLEN Oil Motor Lublin za zaufanie. Bardzo się cieszę, że mogę być częścią tego zespołu. Dziękuję Wam, zawodnicy, za sezon. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego sukcesu.
Bardzo panu dziękujemy.
Finaliści quizu wiedzy o Motorze Lublin. Zapraszam panowie, tutaj, tutaj, proszę bardzo, śmiało, proszę. Tak, gdzie kolega?
Utknął w kiblu.
A, dobrze.
Jest.
Przepraszam bardzo, ale widać, że impreza żużlowa, bo ktoś w toalecie taśmę zerwał. <laughs>
<clears throat> Proszę Państwa, e, mamy tutaj dwóch finalistów, to jest finał, to jest wielki finał. Za chwilę dowiemy się, który z nich wie więcej o e, Motorze Lublin. Pan był kiedyś na jakimś meczu Motoru na Zygmuntowskich?
Fu, bo to raz.
Naprawdę?
A nie, tylko raz byłem. Taki jestem <clears throat> poruszony przed startem.
No i po co tak gadać? Poruszony przed startem, a zatem udzielam panu pierwszego ostrzeżenia. Nie wolno się poruszać przed startem. E, I bardzo dobrze.
Ja, ja, ja się nie ruszam.
Można? To jest finał.
Coś, coś, jakiś bonusik?
Punkt bonusowy dla pana.
Opłaca się?
Jesteście panowie gotowi?
Tak.
Tak. Bardzo dobrze. Pierwsze pytanie brzmi. Ile złotych medali drużynowych mistrzostw Polski na żużlu przez ostatnie trzy sezony skolekcjonował Motor Lublin?
Cztery.
To jest bardzo zła odpowiedź. Pan z numerem jeden?
trzydzieści sześć.
Co?
Jezus Maria, jak pan to policzył?
Ośmiu zawodników, trzech członków sztabu, dwóch prezesów, razy trzy, trzydzieści sześć.
I to jest doskonała odpowiedź. To jest doskonała hmm. odpowiedź. To jest nieprawdopodobne. Które pole startowe w Lublinie uważa się za najlepsze? Odpowiedź A, D, odpowiedź B, C, odpowiedź C, A, czy odpowiedź D, B?
Yy, D.
Czyli B.
Nie, czyli D.
Yy, to ja stanawiam na B.
Czyli C.
Co? Nie.
To ja zmieniam na A.
Czyli D.
Tak.
Yy,
Prawidłowa odpowiedź to niestety C.
czyli?
A. No, niestety tym razem bez punktów.
I
W tej chwili mamy remis i przed nami pytanie finałowe.
proszę.
Uwaga. Czy Motor Lublin w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym obroni tytuł i po raz czwarty z rzędu zdobędzie złoty medal drużynowych mistrzostw Polski na żużlu?
Ty, no, no weź, co mam go...
Ty mu powiedz.
Weź,
Ty mu powiedz, bo ja mu zrobię zaraz defekt.
kolego, chodź no tu, chodź no tu. <laughs> Bronię cię, żebyś nie miał dwa zęby w dół, dwa zęby w górę, to ci odpowiem. Jak nasz startowy mruwa mówi, jak się dreluje wiśnie na kompot, to trzeba uważać na zęby.
Nie, nie za bardzo zrozumiałem odpowiedź.
No bo głupie pytanie to głupia odpowiedź.
Motor!
Wielkie brawa dla
Motor! Motor! Motor!
Przed Państwem Bartosz Jaworski.
Dzień dobry.
Przed Państwem Bartosz Bańbor!
Państwem Wiktor Przyjemski, indywidualny mistrz świata juniorów, drużynowy mistrz Polski na żużlu.
No bardzo szczęśliwy z tego sezonu, fajnie, że z drużyną i indywidualnie złoto, na pewno cieszę.
Marża Mateusza Cierniaka z czwartej wydawałoby się pozycji, mimo że walczył z rywalami torem.
Mateusz Cierniak! Zapraszamy.
Jack Holder, zapraszamy na scenę.
You know, this was uh, a good season this year, you know, injury free, which was which is always good. Um, become a father, which is awesome. So can't wait to go home to Australia and um, see some sunshine.
Nie przywozi nigdy zera. Domin Kubera!
Brązowy indywidualny mistrz świata i drużynowy mistrz Polski Fredrik Lindgren.
Dobry wieczór.
Ojciec Freda był mistrzem świata na jeździe na lodzie, na żużlu. Zapytam, czy on też kiedyś o tym myślał, czy w ogóle kiedykolwiek tego próbował.
I've never tried it and I, I don't plan to try it either. I, uh, I don't really like the cold. I, I like the summer sports a lot better.
Pięciokrotny mistrz świata i już dwukrotny mistrz Polski z Motorem Lublin. Bartosz Zmarzlik!
A zawsze w sezonie myślę, że tych e, łatwych i, i złych momentów e, jest tak pół na pół, bo e, zawsze zły moment myślę, że buduje na lepsze jutro i e, tak to już jest w sporcie i przede wszystkim w żużlu, że za, nie zawsze jest tak, jakbyśmy sobie tego oczekiwali, aczkolwiek e, trzeba robić, dokonywać rzeczy czasem e, naprawdę trudnych, e, by to jutro było lepsze. E, I myślę, że kolejny raz, kolejny sezon e, naprawdę pokazał nam to, że wiara czyni cuda i tak było też i tym razem.
Pięknie, pięknie.
Ja chciałbym e, jeszcze tak na koniec dołączyć się do wszystkich e, podziękowań od e, E, tak jak zrobił to prezes czy sztab szkoleniowy, i jako kapitan chciałbym również bardzo podziękować wszystkim osobom, które, które wspierają nasz zespół, bo to naprawdę jest ciężki orzech czasem do zgryzienia, ale w grupie siła. I taką jak grupę ma Lublin, czujemy się na pewno spokojnie, ale i też pewnie. I dlatego możemy potem się dla Was odwdzięczać wynikiem i serdecznie dziękuję.
Bartosz Zmarzlik, piękne słowa.
To jest, proszę Państwa, złoty silnik, jeden z ośmiu, które tutaj dzisiaj się znalazły. I to jest jeden z silników, który został wyjęty z motocykli, którymi nasi żużlowcy jeździli w tym sezonie. Został tylko nieco podpicowany, pokolorowany i to będzie, proszę Państwa, nagroda i podziękowanie dla głównych sponsorów, którzy wspierali w tym sezonie Orlen Oil Motor Lublin w walce o to kolejne, trzecie z rzędu cenne trofeum.
Tak jest, Motor Lublin e, znany jest z tego, że swoich sponsorów zawsze wynagradza jakimś takim gadżetem żużlowym. E, pamiętam, że były, raz były kaski, raz były kewlary, e, potem e, no co tu by jeszcze wykombinować. No i w tym roku znowu pomyśleli i wykombinowali, że każdy ze sponsorów głównych dostanie taki oto złotosilnik, który będzie się można chwalić potem w swoich gabinetach, w swoich firmach. I to piękny, piękny upominek.
Takie jedno słowo, które tutaj się przewijało wśród tych Państwa, którzy podeszli do mikrofonu, że wszyscy tak naprawdę bywają i są wielkimi kibicami.
No, bez kibiców nie ma żużla. Zobaczmy materiał filmowy o najlepszych kibicach w Polsce.
Za co pani kocha żużel?
Za wszystko. Za zapach, za emocje e, niesamowite. Od dziecka chodzę na żużel. Po prostu jest wspaniały. Gdybym była mężczyzną, jeździłabym na żużlu.
Jak długo chodzicie na żużel?
Ja chodzę od czterdziestu lat na pewno.
E, od dziewięćdziesiątego trzeciego roku.
W osiemdziesiątym szóstym albo siódmym roku.
Jedno pytanie mam dla wszystkich. Jakie pytanie? Kto wygra mecz?
Czasu! Czasu! Do Wrocławia na finał!
dwieście trzydzieści pięć, pokazany zawodnik, wielkie brawa. Za co kochasz żużel?
Za to, że jesteśmy po raz drugi, trzeci mistrzami Polski i będziemy po raz kolejny.
Ulubiony zawodnik teraz w naszym motorze?
Kubera.
Z naszych to Kubera.
Uwielbiamy cię, Domin. Bartosz Bańbor.
Powiedzieć, że Dominik Kubera. Fredek. Fredka.
Kubera. Mateusz Cierniak.
Dominik Kubera. Bartosz Smaś. Wiktor Przyjemski. Mateusz Cierniak.
Bartosz Bańbor, Bartek!
A Domin Kubera nie przywozi nigdy zera.
Trzymamy kciuki i zapieprzamy.
To jest ten moment, kiedy możemy bić brawo kibicom. Jesteśmy przede wszystkim kibicami, bo bez kibicowania żadne wsparcie by się nie znalazło. Nie wierzę, że ktoś jest w stanie wspomagać klub, nie będąc, nie będąc prawdziwym kibicem.
A tych, którzy wspomagają Orlen Oil Motor Lublin, jest naprawdę całkiem sporo.
Fighting.
To był dla nas olbrzymi zaszczyt, olbrzymia przyjemność poprowadzić dla Państwa galę podsumowania sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego drużynowego mistrza Polski Orlen Oil Motor Lublin.
Bardzo dziękujemy. W takim gronie to się po prostu samo prowadzi. E, dziękujemy Państwu bardzo. Aleksandra Szutenberg, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i Marcin Wójcik.
Dziękujemy bardzo.